Trzeba przyznać, że jak widać, problematyka morskiej energetyki wiatrowej, porównując w szczególności do tego, co było w ubiegłym roku, nabiera coraz większej dynamiki. W tym momencie mamy już regulacje prawne, mamy konkretne działania inwestorów, mało tego, mówimy o kolejnych fazach możliwości uzyskiwania koncesji przez polskich inwestorów. Na co zwróciłem uwagę, to brak przy jednym stoliku jednak strony inwestorskiej, deweloperskiej. Brak tak naprawdę jednego spójnego centrum koordynacji wszystkich kwestii, które dotyczą kwestii offshore'owych.
Potrzebne są oczywiście szybkie decyzje dla operatorów oraz dla firm takich jak nasza, które inwestują swój czas i wiedzę techniczną w rozwiązania, tworząc nowe rozwiązania, a więc decyzje niezwłoczne oraz finansowanie.
Głównym problemem jest to, że tak naprawdę ewentualnie polska flota offshore'owa nie ma gdzie się zarejestrować. Również bardzo dużym problemem jest brak realnego wsparcia dla stoczni, szczególnie tych mniejszych i średnich, które z założenia miałyby jako element polskiego łańcucha dostaw, czy powszechnie nazywany local content, uczestniczyć właśnie w budowie tej floty.
Nam powinno zależeć na posiadaniu własnej floty, czy to do montażu, okablowania, badań, czy obsługi potem farm wiatrowych. Flota daje nam niezależność. To jest zawsze opłacalny wydatek.
Zamierzamy w związku z tym zbudować dwa statki instalacyjne, statek instalacji fundamentów i drugi statek instalacyjny, który będzie montował słupy, turbiny i wiatraki farm. Jesteśmy w tej chwili już w dialogu technicznym z polskimi operatorami, jeżeli chodzi o serwisowanie tychże morskich farm wiatrowych. Także do tego jeszcze zakładamy, że zbudujemy w pierwszej fazie przynajmniej trzy statki SOV, które będą służyły do serwisowania tychże morskich farm wiatrowych.